Zawsze chciałem zrobić taki challenge, więc zgadnijcie, co my tutaj robimy i zatrzymajcie ten filmik i wpiszcie w komentarzu, kto zgadnie, ten wygra wygraną. A tak na serio, to robimy tutaj sos tatarski. Rozkminiliśmy wczoraj, że zrobimy sos tatarski na bazie skyra, więc jeżeli to wyjdzie, to fajnie, jak nie, to najwyżej jutro zjemy najobrzydliwsze śniadanie, jakie do tej pory jedliśmy. W każdym razie jutro Wam to nagram, więc zobaczcie sobie, jak to wyjdzie. No. Jak ktoś wie, jak się robi sos tatarski, to my będziemy robić dokładnie tak samo, jak się robi sos tatarski, tylko po prostu zamiast majonezu dodamy skyr. Patrz ta ludzie, taki patent. Tutaj są pieczarki marynowane, tutaj są ogórki marynowane, a tutaj jest pokrojone jajko, a tutaj mamy skyrek, który będziemy dodawać do tego i wszystko będziemy wymieszowywać, mieszać ze sobą, chyba tak się mówi. I dodawać oczywiście, nie wiem, co się daje, sól, pieprz. Sól, pieprz i ogień w mieszanko i jutro Wam pokażę, jak to wyszło. Nice. Siema YouTube, mamy dzisiaj 12 kwietnia, to oznacza święta wielkanocne. Dzisiaj jak postanowiłem, że nagram dla Was taki filmik dość nietypowy, bo będzie to filmik z jedzenia właśnie wielkanocny dzień. Czym to się będzie różnić? Ano tym, że tak jak mówiłem w poprzednim materiale, Adam stwierdził, że dzisiaj musimy się lekko doładować, więc będzie to prawdopodobnie pierwszy i być może ostatni filmik, w którym jem różnego rodzaju rzeczy spoza planu. Zaczynamy. To jest Sylwia, to jestem ja, a to jest nasz pies kiedyś, hehe. Dobra, tu jest śniadanie Sylwii, tu jest śniadanie moje. Zaraz będziemy jeść to, jak to się nazywa? Sos tatarski. Tu mamy świąteczne jajeczko. Ten sos tatarski zaraz Wam powiem, czy to w ogóle jest cokolwiek warte, bo jeszcze tego nie próbowaliśmy, ale generalnie u mnie to wygląda standardowo, czyli 60 gramów białka, 10 gramów tłuszczy. W tym posiłku się nic nie zmienia, oprócz tego, że jest to dość nietypowy jak dla mnie posiłek. Jak ktoś się zastanawia, czy warto zrobić ten sos tatarski, to ja Wam mówię, że zdecydowanie warto, bo smakuje naprawdę jak sos tatarski, więc jest naprawdę kozacki. No dobra, może nie byłem do końca z Wami szczery, mówiąc, że dzisiaj zrobię cheat day. No, może nie do końca będzie to cheat day, ale będzie to na pewno cheat meal. Jeden z największych posiłków po prostu zastąpimy dzisiaj pierogami i może nawet zjem kawałek ciasta, który dostałem od Łukasza. W zasadzie to chyba od jego żony, a nie od Łukasza. Także dziękuję jej bardzo. No a co? A teraz mam kolejny posiłek i będzie to jak u mnie, jak standardowo 300 gramów mięsa, 200 gramów tym razem warzyw i dodam sobie pewnie 10 gramów oleju rzepakowego. I tak to będzie wyglądać. Dobra, posiłek posiłkiem, ale kto rozpoznaje muzykę w tle?
Nie, starzy wyjadacze są jacyś. Patrz, co sobie ściągnąłem. Ściągnąłem sobie Gothica, czyli grę, przez którą znienawidził mnie mój <laughs> bardzo dobry kumpel z podwórka. Pamiętam, swego czasu grałem w to, jak byłem bardzo młody, nie wiem ile miałem, 11 lat może. Ale jak zwykle nic nie ogarniałem, więc latałem co chwilę na pole tylko po to, żeby pytać się go, co zrobić w tej czy w tamtej sytuacji. Tak mnie naszło, w sumie trochę mi się nudzi, a pamiętam, że doszedłem chyba do ostatniego rozdziału tej gry i jej nie przeszłem, więc trzeba zamknąć ten rozdział swojego życia i przejść Gothica jedynkę. Niestety znalazłem tylko i wyłącznie wersję angielską, znaczy pewnie polską też bym znalazł, ale nie chce mi się. Także zjem to, a później zabieram się za największe wyzwanie tej apokalipsy. Kolejny posiłek dnia to moje ptasie mleczko, które za niedługo będziecie mieli na kanale. Pewnie jutro albo pojutrze wrzucę przepis, więc nie męczcie w komentarzach o przepis, ale powiem Wam serdecznie, że to jest chyba teraz mój ulubieńszy posiłek w ciągu dnia. No i do tego oczywiście oglądamy Teorię Wielkiego Podrywu, bo no tak, bo jest bardzo fajny serial. Dobra, kolejny posiłek dnia, tym razem po prostu coś innego niż jemy zazwyczaj, ale dalej legalnie. Czyli mamy tutaj 6 białek jaj, czyli jajecznica po prostu z białek jaj samych. I to jest rybka pstrąg łososiowy, to się chyba nazywa, to ma 10 gramów tłuszczy, więc cały posiłek to po prostu 60 gramów białka i 10 gramów tłuszczy. I do tego oglądamy prawdopodobnie najdłuższy film, jaki kiedykolwiek powstał. Nazywa się Lato 84. Całkiem spoko, przypomina trochę Stranger Things, więc jak ktoś lubi takie klimaty, to może sobie oglądnąć. Ale niestety trwa w cholerę długo. Cardio update. Wrzucałem tam na mojego Instagrama, że pobrałem sobie Gothica. Już dostałem trylion wiadomości od fanów z całej Polski serii Gothic. Niestety musiałem Gothica odinstalować, bo chciałem wgrać spolszczenie i cały program mi się zepsuł. Ale pobrałem sobie teraz Gothica po polsku, a każdy wie, że w Gothicu najważniejszy jest klimat polskiego dubbingu. Dubbingu lektora? Dubbingu. Bo naprawdę fajnie zbudowane są te postacie. Albo postaci. No co, generalnie to kręcę sobie teraz moją drugą część cardio, bo dzisiaj mam 70 minut cardio. Zazwyczaj w dni wolne staram się robić hity, ale to zazwyczaj przed dniem nóg, bo wczoraj robiliśmy nogi, więc dzisiaj hit byłby zbyt taskujący na te czwórki. Zresztą czuję po wczorajszym treningu, więc no nie chcę ich za bardzo obciążać.
Jeżeli chodzi o pierogi, bo też już dostałem w komentarzu, czy jadłem pierogi, to teoretycznie mamy je jeść za chwilę, ale w sumie to się zastanawiam, czy je jeść, bo szczerze mówiąc nie mam ochoty, ta ryba mi dalej siedzi jakoś tak na żołądku razem z tą jajecznicą. Na pewno zjem kawałek ciasta, bo nie mam ochotę i pewnie zrobię sobie do tego proteinowe kakao z odżywki białkowej, bo też od jakiegoś czasu chodzi ze mną kakao. A oprócz tego to pewnie nic wielkiego, no chyba że zjemy te pierogi, ale to się jeszcze okaże. Dobra, bo już coraz bardziej sapię i coraz mniej możecie mnie pewnie zrozumieć. No i tego. Zaraz zabieram się za jakieś jedzonko, także zaraz wam nagram, jak to wygląda. Prawdopodobnie obalę te pierogi, bo w sumie chyba mam na nie ochotę. Także zaraz zobaczycie, jak powinno się jeść prawdziwe pierogi ruskie. Kwarantanna starych ludzi. Mobilizacja dla staruchów. A tak PS, o co chodzi z tymi związanymi włosami? No to oczywiście o to, że jak robię cardio, to te włosy lecą mi do oczu. Także to jest jedyny powód, spokojnie, nie zapuszczam ponownie samuraja. Ten czas już jest za mną. I dla wszystkich, którzy mają teraz samuraja, spokojnie. Ja wiem, że jak ma się samuraja, to wydaje się, że to jest całkiem spoko i generalnie, że to jest fajne, ale jak się już obetnie tego samuraja, to człowiek sobie uświadamia, że nie, że to było słabe. Także zachęcam. Jestem tak dobrym kucharzem, że sprawdzałem, jak się robi mrożone pierogi w internecie, ale sprawdziłem i tu mamy pierogi zamrożone. Prezent od jednej pani, która pewnie tego nie ogląda, ale jeżeli ogląda, to dziękujemy. A tutaj mamy przepiękną wodę, która zagotuje nam te pierogi i przemieni je w przepiękny, świąteczny posiłek. Pięknie. Wspaniale. Będzie w tym posiłku sporo węgli, także wpada 700 mg berberyny, 400 mg chromu i inozytol. Tutaj wpadają jeszcze niacyna i enzymy trawienne do tego, bo nie jadłem dawno czegoś takiego, więc nie wiem, jak zareaguje mój żołądeczek. To, co jest najważniejsze w jedzeniu pierogów ruskich, to oczywiście pieprz. Jeżeli ktoś nie jadł pierogów ruskich posypanych pieprzem, to nie wie, co to znaczy pierogi ruskie. I nie pisać mi o jakichś śmietanach obrzydliwych i tego typu rzeczach, bo Gówno się znaczy na pierogach. Check this out. Tutaj mamy pierogi ruskie, tutaj mamy makowca, a tutaj mam białko, bo to raczej białka za wiele nie ma. Taka sytuacja. A wszystko z powodu tego, że Adam kazał się załadować. No trudno, ładujemy.
Prowadź mnie do waszego obozu. Chciałbym się tam rozejrzeć.
To wspaniale. Chodź za mną.
Ostatni posiłek dnia, czyli mamy tutaj 60 gramów, nie, co ja mówię, 50 gramów płatków owsianych i 10 gramów mąki kokosowej, tak jak radził jeden kolega z komentarza. No, nawet zagęściło, pewnie jakby było trochę więcej, to by było lepiej. Oczywiście zapomniałem, że nie mam już owoców leśnych, więc musiałem wkroić 50 gramów banana. Co zrobić? Mamy tutaj izolat z tego względu, że te pierogi trochę leżą na żołądku, a izolat jest trochę lżejszy niż mięso, czy nawet sam koncentrat, więc po prostu myślę, że trochę się lepiej to będzie trawić i nie będzie mi tak siedzieć na żołądku. Całość ma tyle i tyle kalorii, także cały dzień ciężko podsumować, bo wpadł ten jeden cheat meal, więc trochę pewnie wyszło ponad kaloryczność, którą miałem normalnie, zwłaszcza ten kawałek placka jeszcze, ale myślę, że to nie jest jakiś tam duży, duży wyskok. No i generalnie zasada podstawowa, normalnie bym czegoś takiego nie zrobił, gdyby nie fakt, że Adam po prostu powiedział, żebym tak zrobił, żeby sobie coś tam delikatnie podjeść, bo prawdopodobnie no dzisiaj wysłałem do Adama już raport, jak to wszystko wygląda. No i co? I czekamy tak naprawdę na zmiany i pewnie już będziemy wchodzić w okres masowy. Dzięki za oglądnięcie tego, jeżeli ktoś dotrwał do końca, no to elegancko. Proszę zostawić tutaj łapeczkę w górę, subskrypcję, jeśli się podobało, kliknąć dzwoneczek oczywiście. Zapraszam do komentarzy i do rozsyłania filmiku dalej. Ja tymczasem zabieram się za jedzenie, bo Sylwia już stoi i patrzy się na mnie bardzo podejrzliwym wzrokiem. Trzymajcie się i cześć.